To bardzo się wiąże jeszcze asertywność i komunikacja razem z tym tematem, dlatego że mam wrażenie, że często mówimy tym samym językiem, natomiast nie potrafimy się porozumieć. Natomiast mam mega alergię na taki rodzaj pytań. Kiedy słyszę, że jakiś rekruter zadaje takie pytanie, to raczej wiem, że nie wie, co robi. Ja na swojej drodze spotykam wiele osób, które prowadzą firmy, ale też menedżerów, którzy raz, że się boją przyznać, że czegoś nie umieją, robiąc krzywdę zespołowi.
Nie wiedzą. Cześć. Witamy wszystkich słuchaczy i widzów w podcaście pod tytułem Mistrzynie i Mistrzowie HR. Nazywam się Filip Sobel, twórca i pomysłodawca Staffly, czyli narzędzia, które w swojej misji dopasowuje kandydatów do stanowisk pracy za pomocą krótkich i personalizowanych testów rekrutacji, które wspierają codzienną, ciężką pracę rekruterów i rekruterek. Podczas rozmów z naszymi gośćmi przybierzemy Wam prawdziwą twarz polskiego HR-u i nie tylko, właśnie od tej nieznanej wcześniej, bardziej osobistej strony naszych rozmówców. Rozmawiamy na tematy, na które rozmawia się rzadko i które mogą umykać nam podczas codziennej gonitwy, braku czasu i całej masy obowiązków, które dźwigamy na swoich barkach. Drodzy słuchacze i widzowie, jest mi bardzo miło wśród naszych dzisiejszych gości powitać Karolinę Latus, która znana Wam jest na pewno z Super Source Me, ostatnio także wyróżniona wśród top 30 najciekawszych profili na polskim LinkedInie w rankingu MyCompanyPolska. Cześć Karolina, bardzo mi miło Cię u nas gościć.
Cześć Filipa, ja pięknie dziękuję za zaproszenie do tego podcastu.
No i oczywiście standardowo chciałem rozpocząć od pytania rozgrzewkowego, które zadajemy wszystkim naszym gościniom i gościom. Czyli Karolina, jakbyś miała w kilku słowach, w kilku zdaniach powiedzieć, kim jest Karolina, no to co byś tutaj powiedziała?
No to pytanie to jest niemalże filozoficzne. Mogę powiedzieć, że zadaję sobie je niemal każdego dnia, bo w sumie każde doświadczenie, każdy nowo poznany człowiek, każda rozmowa ma na mnie bardzo duży wpływ i w jakiś sposób mnie zmienia. Ale też tak, żeby odpowiedzieć Tobie na Twoje pytanie, to mogę powiedzieć, że jestem takim szefem kuchni w HR-owym świecie, bo mam wrażenie, że mieszam składniki wiedzy, doświadczeń, żeby zaspokoić nie tylko głód ciekawości, ale też żeby zainspirować do poszukiwania nowych smaków.
Dobrze, to mam nadzieję, że to nawiązanie do kuchni będzie nam towarzyszyć podczas dzisiejszego nagrania. Na samym początku, w kontekście twojej ścieżki czy też kariery zawodowej, chciałem zapytać, skąd właśnie zamiłowanie do gotowania tutaj z różnych HR-owych składników, czy też jakie miejsce HR zajmuje w twojej kuchni, w twoim garnku albo po prostu w twoim DNA?
HR chyba zajmuje dopiero drugie miejsce i to może być zaskoczeniem, ponieważ pierwsze zajmuje biznes. I ja właściwie w tym HR-ze znalazłam się poprzez moją ścieżkę zawodową, bo to akurat mało kto wie, bo już usunęłam to z LinkedIna, bo to było dawno, dawno temu. Ja swoją ścieżkę zawodową zaczynałam w marketingu. W agencjach reklamowych, potem w wewnętrznym dziale marketingu w Makro Cash and Carry, a dopiero potem założyłam swoją firmę i ona w ogóle jeszcze wtedy niewiele miała wspólnego z HR-em, bo założyłam firmę w branży przemysłu ciężkiego w Niemczech. Była połączona też z firmą polską i tam prowadziłam kontrakty o dzieło właśnie w odlewniach przykładowo i zaczęłam zatrudniać tak ogromne ilości ludzi, że w pewnym momencie stwierdziłam, że kurczę, czemu nie zrobić agencji pracy tymczasowej w Polsce? I tak się zaczęła w ogóle moja droga HR-owa, więc w pewnym sensie została wymuszona też przez moje decyzje biznesowe i ja razem z moją własną firmą rozwijałam się w HR-ze, czyli sama uczyłam się rekrutacji, potem chodziłam na różne szkolenia, a następnie wraz z moją firmą, z moją agencją zaczynałam robić rekrutację na coraz to wyższe stanowiska, aż na koniec już robiłam headhunting na stanowiska C-level.
Okej, czyli faktycznie tak jak tutaj Karolina wskazujesz, myślę, że ta twoja ścieżka jest faktycznie dość nietypowa, ponieważ zazwyczaj w tym momencie nagrywania zawsze bardzo często słyszę o tym, że gdzieś tam HR od początku był moją pasją, że od początku w ten właśnie sposób kierowałem czy kierowałem swoją ścieżkę zawodową. Tutaj mamy faktycznie takie troszkę bardziej nietypowe, a może nawet kompleksowe podejście, czyli to też na pewno pokazuje, że podchodzisz do tematu właśnie bardziej kompleksowo, ze względu na to, że nie jest to tylko HR, ale także i marketing, i biznes, którego hybryda, no myślę, że na pewno daje tutaj fajne efekty, jeżeli chodzi o twoją działalność. I moje pierwsze pytanie, już właśnie troszkę głębiej w tę działalność wchodząc, będzie dotyczyło wyzwań, ponieważ każdy z nas ma na pewno różnego rodzaju wyzwania, problemy dnia codziennego, brak czasu i te wszystkie rzeczy, z którymi na co dzień się mierzymy. Chciałem właśnie, jakie są takie główne wyzwania, z którymi Karolina na co dzień mierzy się w pracy?
Chyba moim największym wyzwaniem jest właśnie taka interdyscyplinarność, to, że nie ma tak, że jednego dnia zajmuję się tylko jednym wątkiem, chyba że prowadzę szkolenia, ale to też jest jeszcze inna historia. Natomiast na co dzień zajmuję się i HR-em, i biznesem, i kwestiami operacyjnymi, i marketingiem, i sprzedażą. W ogóle ja od samego początku, jak prowadziłam firmę, mówiłam, że ja nie znoszę sprzedawać, ja tego nie będę robić, a potem już z biegiem czasu okazało się, że tak naprawdę w mojej firmie najlepiej sprzedaję ja i faktycznie nawet pokochałam tą sprzedaż. Więc to jest chyba najbardziej skomplikowane, że trzeba łączyć różne kompetencje z różnych dziedzin.
To prawda, myślę, że po tym, co mówisz, mogę się na pewno podpisać obiema rękami, ponieważ w mojej działalności też Generalnie na co dzień w Staffly zajmuję się wszystkim i tak naprawdę także sprzedaż jest naprawdę 50, jak nie 70% mojego czasu zajmuje i też jest to coś, czego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nie lubię, więc myślę, że możemy sobie tutaj śmiało przybić internetowo piątkę. A w kontekście właśnie tych wyzwań, o których rozmawiamy, czy jest coś, co szczególnie cię w tej pracy na co dzień po prostu irytuje, tak z ręką na sercu?
Może to będzie zbyt idealistyczne, może to będzie naiwne podejście, ale jest jedna rzecz taka w ogóle biznesowo-życiowa, która mnie denerwuje, to jest brak etyki pracy i etyki takiej w życiu, czyli jeżeli na coś się umawiamy, to to robimy. Nie ghostujemy się.
Tak.
Jeżeli to bardzo się wiąże jeszcze asertywność i komunikacja razem z tym tematem, dlatego że mam wrażenie, że często mówimy tym samym językiem, natomiast nie potrafimy się porozumieć. I nawet ja rozumiem, że są różne też sytuacje w życiu, różne rzeczy się zdarzają, wypadają, natomiast ludzie boją się mówić wprost, że słuchaj, dzisiaj nie dam rady, tak? Tylko zamiast tego przestają odbierać telefon z jakiegoś powodu.
Dokładnie, potwierdzam.
Nie wiem, z czym się bierze, ale jakbym miała powiedzieć, to jest chyba najbardziej dla mnie irytująca rzecz, że nie ma takiej komunikacji wprost.
Tak, ja generalnie mogę też znowu z mojego doświadczenia powiedzieć, że faktycznie zauważam, że ludzie nie potrafią powiedzieć nie i znowu się do tej sprzedaży tutaj odwołam, gdzie naprawdę myślę, że ułatwiłoby to i wiele twoich i moich kontaktów, gdyby faktycznie ludzie, z którymi rozmawiamy, potrafili bardzo, bardzo wyraźnie od razu te granice postawić, bo generalnie no, w mojej pracy to ja wiesz, mam listę kontaktów, po prostu taką naprawdę parustronicową listę numerów telefonów, które ode mnie nie odbierają. Czasem stosuję naprawdę różnego rodzaju wytrychy do tego, żeby gdzieś tam ich zaktywizować, ale no, tak jak mówisz, no zgadzam się z tym, że to naprawdę nie o to chodzi i myślę, że po tym też mogę się obiema rękami podpisać. Więc dobrze, powiedzieliśmy sobie troszkę o wyzwaniach, a żeby tutaj troszkę pozytywnej nutki w tą naszą rozmowę wprowadzić, zastanawiam się, Karolina, co powoduje, że po całym dniu pracy stwierdzasz, że to był naprawdę super dzień.
Jeszcze zanim ci odpowiem na to pytanie, bo mam świetną anegdotkę odnośnie tego, co powiedziałeś.
Proszę bardzo.
Bo już lata temu, jak zaczynałam w ogóle swoją przygodę też w HR-ze i w rekrutacji w swojej firmie, spotkałam na swojej drodze, ja muszę powiedzieć, bo sporo osób zna tą historię i Artur, o którym wspomnę, też o tym wie. Spotkałam na swojej drodze Artura Deninisa, który próbował mi coś sprzedać. I ja pamiętam, że ja zablokowałam jego numer telefonu w pewnym momencie, właśnie tak jak ty mówisz, że też masz jakąś tam listę. I zablokowałam jego numer w telefonie i ja myślałam, że ja go więcej w życiu pewnie nie zobaczę. Jakież było moje zdziwienie, jak wiele, wiele lat później zobaczyłam Artura na kolejnym wydarzeniu branżowym. Artur stanął przede mną i powiedział mi: Karolina, ja cię bardzo przepraszam, bo byłem takim parszywym salesem. I to się faktycznie już potem zmieniło, więc ja myślę, że też osoby, które pracują w sprzedaży, muszą przejść jakąś ścieżkę własnego rozwoju, żeby zrozumieć, jak sprzedawać też właśnie od takiego parszywego salesa, o czym mówi często Maciek Czerwonka, do takiej sprzedaży relacyjnej.
Tak, ja się z tym w pełni zgadzam i też przyznam szczerze, że na pewno jest to coś, czego ja na przykład osobiście cały czas się uczę. Tak jak właśnie na początku naszej rozmowy w innym kontekście wskazywałem, że na pewno popełniam wszystkie błędy, jakie są możliwe do popełnienia, ale staram się z nich wyciągać lekcje i faktycznie jeżeli chodzi o budowanie relacji z ludźmi, no to przede wszystkim ta empatia i nie bycie parszywym salesem, tak jak wskazujesz, jest tutaj na pewno o wiele bardziej miarodajne niż by się mogło wydawać. A właśnie wracając w takim razie do tej naszej nutki pozytywności, no to zastanawiam się właśnie, co tutaj Karolina sprawia, że po dniu ciężkiej pracy stwierdzasz, że to był naprawdę fajny i udany dzień.
Dwie rzeczy. W związku z tym, że jestem bardzo poukładana, co zresztą Kasia pewnie potwierdzi, to bardzo lubię, jak moja to-do lista jest na zero, wyczyszczona.
Aha. Mhm.
A druga rzecz to jest taka, ja bardzo zwracam uwagę na to, żeby na bieżąco katalizować różne, nie wiem, emocje, żeby nie siedzieć te 8 godzin przy biurku. Zresztą ja też jestem takim typem, dobrze, że nagrywamy to w południe, bo ja rano nie funkcjonuję. Ja raczej funkcjonuję w drugiej połowie dnia, w związku z czym też tak sobie dzielę dzień, żebym miała czas, nie wiem, wyjść na spacer z moim psem, żebym miała czas dobrze zjeść, żebym miała jakieś przerwy pomiędzy spotkaniami, więc to dobrze to nazwać higieną pracy. Jeżeli na koniec dnia mam wszystko zrobione i mam poczucie, że w międzyczasie zadbałam też o siebie, to wiem, że ten dzień był dobry.
Super. Myślę, że jest to, co nazwałeś tutaj higieną pracy, jest rzeczywiście tym, co ja też z mojej perspektywy mógłbym polecić, chociaż też wiem, że czasem łatwo się mówi, a jednak czasem pęd dnia codziennego wskazuje na to, że jednak ciężko czasem tę higienę zachować, ale myślę, że zdecydowanie powinniśmy przynajmniej dbać o to, żeby gdzieś tam z tyłu naszej głowy ta higiena po prostu była. A gdybyś, Karolina, mogła sobie wybrać taką jedną rzecz, którą chciałabyś właśnie w swoim życiu na razie zawodowym oczywiście zmienić, czyli wyobrażamy sobie taką sytuację, gdzie dostajesz jednorazową możliwość użycia wszystkich zasobów, które istnieją na tym świecie. Czy jest coś, a jeżeli tak, to co? Co byś właśnie zmieniła albo w swojej pracy, albo w swojej firmie?
A czy mogę użyć magicznej różdżki?
Tak, zdecydowanie miałem to właśnie nazwać tutaj możliwością użycia czarodziejskiej różdżki.
To ja bym wrzuciła zaklęcie Expecto Patronum, ponieważ jestem wierną fanką Harry'ego Pottera, więc musiałam wpleść ten wątek.
<laughs>
I to jest takie zaklęcie.
Przedwczoraj oglądałem właśnie część związaną z Więźniem z Azkabanu, ponieważ moja dziewczyna też jest ogromnym fanem, więc bardzo często powtarzamy.
To dla tych, którzy nie są fanami Harry'ego Pottera, tylko powiem, że zaklęcie Expecto Patronum to jest takie zaklęcie, które przywołuje takiego ducha opiekuńczego, tak to można nazwać, który walczy na korzyść tego, który rzuca to zaklęcie. I ja mogę powiedzieć, że czasami prowadzenie firmy to jest samotna droga, pomimo że jesteśmy z Kasią i fantastycznie w ogóle się też uzupełniamy, bo to też jest osobny wątek, jak z dwóch zupełnie różnych osób, jeżeli każda z nich jest świadoma, jesteśmy w stanie stworzyć bardzo fajny biznes, natomiast każda z nas też prowadzi osobne działalności i mam wrażenie, że droga przedsiębiorcy jest często samotna. I dlatego bym sobie rzuciła takie właśnie zaklęcie, żeby był taki opiekun, taki mentor stale w momencie, szczególnie kiedy jest na przykład trudno.
Okej, a pogłębiając troszkę to pytanie, to właśnie staracie się korzystać z jakichś właśnie tutaj albo usług mentorskich, albo osób, które po prostu czy to wiedzą, czy doświadczeniem na co dzień was wspierają?
Tak i nie. W sumie zadałeś bardzo ciekawe pytanie, bo w pierwszej chwili miałam powiedzieć, że nie, natomiast zdarzyła nam się na przykład taka sytuacja bardzo trudna, jak jeszcze miałyśmy większy zespół z Kasią, jednej osoby, która przechodziła przez ciężki też okres w swoim życiu i my z Kasią, chcąc podejść do tego tematu bardzo profesjonalnie, empatycznie, same zrobiłyśmy konsultację z psychologiem, z panią terapeutką, taką związaną też z biznesem, jak sobie poradzić z taką sytuacją, jak rozmawiać z tą osobą, która była też u nas w zespole. Więc bardziej to jest punktowo, niż jest jakaś osoba, jakiś patron jeden cały czas, który nas prowadzi.
Okej, czyli myślę, że pewnie tutaj zgodzisz się z moją maksymą, że ja osobiście uwielbiam rozmawiać z ludźmi, którzy są mądrzejsi ode mnie, właśnie w różnego rodzaju sferach prowadzenia biznesu, ponieważ tak jak mówisz, nie kompleksowo, tylko bardziej punktowo, faktycznie z konkretnym wyzwaniem, z konkretnym problemem, jak mamy okazję się do kogoś takiego zwrócić, niezależnie od tego, czy prowadzimy własną firmę, czy mamy własny zespół, czy może jesteśmy członkiem takiego zespołu, też chcielibyśmy czasem po prostu lepiej w nim performować, możemy się zwracać i jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo duża wartość, więc też fajnie, że o tym mówisz, Karolina.
Wydaje mi się, że to wymaga też bardzo dużej dojrzałości takiej życiowej i biznesowej, bo ja na swojej drodze spotykam wiele osób, które prowadzą firmy, ale też menedżerów, którzy raz, że się boją przyznać, że czegoś nie umieją, robiąc krzywdę zespołowi, ale też właścicieli, którzy są właścicielami od samego początku, czyli na przykład nigdy nigdzie nie pracowali.
Nie wiedzą.
I wydaje mi się, że jeżeli nie mają takiej pokory w sobie, przede wszystkim pokory, to ciężko im będzie się odnaleźć potem w biznesie i tworzyć naprawdę fajną, stabilną firmę.
Tak, zdecydowanie się z tym zgadzam. Ja osobiście też mogę przyznać, że na pewno to, co na przykład mi na mojej drodze pomogło, to to, że od samego początku w moim zespole miałem osoby, które mają nawet o wiele większe doświadczenie ode mnie, ponieważ w momencie, w którym w wieku 21, 2 lat próbowałem coś zrobić na rynku HR-owym bez jakiejkolwiek wiedzy, doświadczenia, no to okazało się to naprawdę sporym wyzwaniem.
I gdyby nie właśnie mój zespół, czy też moi współpracownicy, no to na pewno całą masę tematów, które ja z moją wrodzoną niecierpliwością zabiłbym po prostu na miejscu. Ich faktycznie wyrachowanie, doświadczenie i znajomość różnego rodzaju właśnie kwestii związanych na przykład, nie wiem, z etyką biznesową, z komunikacją, w ogóle w jaki sposób czasem prowadzić spotkania z pewnymi ludźmi, sprawiło, że też pewnie troszkę jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz i na pewno <laughs> bardzo im za to serdecznie dziękuję i zawsze będę podkreślał, że jest to dla mnie ważne. A zostawiając tutaj właśnie Karolina na chwilkę tę strefę zawodową i przechodząc do tej troszkę bardziej prywatnej, ponieważ wiadomo, na co dzień przez 8, czasem 9, 10 godzin, jakby wiadomo, staramy się tutaj na co dzień po prostu budować firmy, budować zespoły, czy też po prostu wpływać na to, żeby ten świat polskiego HR-u był troszeczkę lepszy. A od tej strony prywatnej zastanawiam się, co mogliby, Karolina, o tobie powiedzieć twoi przyjaciele albo znajomi.
Zacznę od tego, że ja mam bardzo wysoki próg wejścia do przyjaźni. Bardzo wysoki. Jeżeli już kogoś nazywam przyjacielem, to znaczy, że potrzeby tej osoby są na równi z moimi potrzebami. I na pewno moi przyjaciele wiedzą, że zawsze mogą na mnie liczyć, zawsze w każdym momencie. A druga taka rzecz, że nigdy nie wyjdą z mojego domu z pustym brzuchem, bo gotowanie to jest, <laughs> wracamy do gotowania, gotowanie tak, mój osobisty język miłości i zawsze staram się w ten sposób dbać o moich bliskich.
<laughs> Do gotowania.
Też się śmieję, że jak na kogoś jestem zła, to raczej mu jedzenia nie zrobię, więc potem też można poznać, że ktoś jest mi też bliski.
Dokładnie. I mam teraz tutaj, bo tak jak oczywiście obiecałem, odpowiednio przygotowałem się do tego spotkania i troszeczkę podpytałem. Oczywiście nie będę tutaj zdradzał imienia, nazwiska, być może w pewnym momencie się domyślisz. Natomiast mam takie 4 sformułowania na twój temat, więc bardzo bym prosił, żebyś tutaj potwierdziła albo zaprzeczyła i generalnie przy okazji też po prostu skomentowała. Dobra, jesteśmy gotowi?
Jesteśmy.
Dobrze, więc tak. Pierwsze z nich dotyczy faktu, że masz uprawnienia rolnicze.
Zgadza się.
Okej, czy chcesz to jakoś skomentować?
Tak, to się zaczęło 3 lata temu, oczywiście w pandemii. Dużo, dużo różnych pomysłów ludziom wpadało do głowy w pandemii. Siedziałam, pamiętam, wtedy w moim mieszkaniu w kamienicy na dachu i pomyślałam sobie, że bardzo potrzebuję mieć dom i dużo przestrzeni i ja sobie coś do mojej głowy wbiłam, że ja muszę mieć dużą działkę, nie mogę mieć zwykłej przecież takiego kwadrata, nie, ja muszę mieć dużą. No i kupiłam sobie 1,5 hektara działki, natomiast żeby kupić tą działkę, no to nie było tak prosto, ponieważ nie byłam rolnikiem.
I long story short, dostałam pozwolenie na kupienie tej działki, ale w międzyczasie, w związku z tym, że ja robię wszystkie rzeczy bardzo porządnie od początku do końca, poszłam sobie na SGGW, na studia podyplomowe i zostałam rolnikiem.
Super. Czyli gdyby ktoś się zastanawiał nad tym, jak wejść w posiadanie dużego kawałka ziemi, no to tutaj właśnie Karolina udzieliła nam odpowiedzi. Drugie stwierdzenie dotyczy tego, czego naprawdę bardzo mocno ci zazdroszczę, ponieważ usłyszałem, że jesteś jedną z nielicznych osób, które potrafią założyć biały sweterek i cały dzień się nie upaprać. Jak ty to robisz?
To Kasia musiała powiedzieć. To już na bank wiem, kto powiedział.
Pomidor.
Tak, <laughs> Kasia, dosyć często rozmawiam o tym białym sweterku. Tak i nie, faktycznie jak z Kasią jestem, w ogóle dosyć często się na biało ubieram. I Kasia często mi faktycznie tego zazdrościła, ale to nie do końca jest prawda. I teraz zdradzę bardzo śmieszną może rzecz na mój temat. Dostałam od mojej siostry na gwiazdkę śliniaczek, taki dziecięcy, właśnie przez to, że ja wiecznie jestem ubrudzona tutaj, ale to też przez to, że ja jem na kanapie, w sensie trzymam sobie zawsze jedzenie tutaj.
<laughs>
Następnie
I co, zdarza ci się go używać na co dzień, czy to po prostu była motywacja do tego, żeby gdzieś tam bardziej uważnie jeść?
sobie kupić, raczej żeby sobie stół kupić.
Okej, myślę, że na pewno tej umiejętności nie brudzenia się wszystkim, co akurat masz do jedzenia w ręce, na pewno mogłabyś się ze mną podzielić, bo ja też generalnie bardzo rzadko w białych rzeczach chodzę, bo jak mam coś białego na sobie, najlepiej świeżo upranego, to po prostu jest to najlepszy moment do tego, żeby czymś się po prostu pobrudzić. Dobrze, stwierdzenie numer 3. Gdybyś mogła dostać dowolne zwierzątko, to chciałabyś szopa pracza.
Zgadza się. <laughs>
Dlaczego?
No bo to są takie słodkie, rozkoszne zwierzątka, które mają chwytne palce, a po drugie to jest taki miks psa z kotem i dla mnie to jest niesamowite. A poza tym no, są rozkoszne.
A czy jest to na przykład, oczywiście też na chwilkę do rozmowy rekrutacyjnej nawiązując, czy gdybyś dostała pytanie na takiej rozmowie, na przykład jakim zwierzęciem chciałabyś być, to czy powiedziałabyś, że szopem praczem?
Nie. <laughs> Nie, nie chciałabym, bo widzisz, zaraz wrócę do tego pytania, bo szop pracz często siedzi w śmietniku, nie wiem, czy to byłoby wtedy dobre skojarzenie potencjalnego rekrutera.
A co byś powiedziała? <laughs>
Natomiast mam mega alergię na taki rodzaj pytań, z tego względu, że ja uważam, że rekrutację należy prowadzić w taki sposób, aby przede wszystkim można było porównać odpowiedzi kandydatów między sobą. Takiej odpowiedzi się nijak nie da porównać i nie bardzo wiadomo, co z taką odpowiedzią zrobić, no bo ktoś chce być komarem, ktoś inny lwem i nie ma tu dobrej ani złej odpowiedzi.
Jasne.
Kiedy słyszę, że jakiś rekruter zadaje takie pytanie, to raczej wiem, że to jest, że nie wie, co robi. O.
Tak, zdecydowanie się z tym zgadzam, więc też generalnie myślę, że możemy śmiało się tutaj zgodzić ze sobą, że jesteśmy przeciwko takim właśnie typom patologii w rekrutacji, których no gdzieś tam chcąc, nie chcąc na pewno jest jeszcze na rynku sporo. I ostatnie ze stwierdzeń, które tutaj dzisiaj przygotowałem. Wiem, że lubisz sportowe samochody.
Chciałem, żebyś na ten temat też nam może troszkę więcej tutaj opowiedziała.
Faktycznie jak prowadziłam firmę w Niemczech, miałam okazję, tak to chyba może nazwę, myślę, że znaczy inaczej. Już jak byłam mała, byłam zakochana w Audi TT. Co prawda tego Audi TT nigdy nie miałam.
Kto nie był?
<laughs> I nawet dostałam, pamiętam chyba na 18 urodziny, czy na któreś taką miniaturkę, ten taki samochodzik, taki resorak, tylko większy. I ja w ogóle bardzo często się bawiłam samochodami jako mała dziewczynka, to też takie nietypowe były Barbie i były samochody. Więc te samochody zawsze jakoś tam się przewijały. Natomiast faktycznie pracując w Niemczech, dużą wagę, bo to były też kontrakty, które były bardzo duże, na naprawdę milionowe kwoty. Niemcy dużo, mam wrażenie, większą wagę zwracają uwagę na takie formy reprezentacyjne. Więc teraz sobie myślę, że już mam taką dojrzałość, że i tak bym machnęła pewnie na to ręką, ale wtedy niewiele myśląc korzystałam z tego, że mogę, że mam takie możliwości i faktycznie miałam dwa sportowe samochody, dwa były Mercedesy i byłam w nich totalnie zakochana.
Tak.
Natomiast ten etap mam już za sobą, natomiast miłość do sportowych samochodów na pewno została.
Czyli rozumiem, że wymieniłaś sportowe samochody na jakieś właśnie bardziej kompaktowe, funkcjonalne, czy jak to teraz wygląda?
Tak, jeżdżę Skodą. Tak, więc z Mercedesa na Skodę i absolutnie się tego nie wstydzę. Nawet była śmieszna historia w zeszłym roku, jak miałyśmy premierę podręcznika w Czechach, tego w języku angielskim i pamiętam, że Kasia powiedziała coś takiego, bo prowadziła wtedy prezentację na scenie i powiedziała, pamiętajcie, to są Czechy. I powiedziała, że można pisać e-maile do osób z Czech, zamień Skodę na Mercedesa.
<laughs>
I to wywołało olbrzymie oburzenie, a ja z kolei w drugą stronę poszłam.
Tak. Tak, no tym bardziej, że Skoda to faktycznie gdzieś tam czeskie dobro narodowe, więc myślę, że na pewno tą historią bardzo fajnie by się w ten rynek można było jakoś tam wpasować. Jak już właśnie jesteśmy też troszkę już przy tematach zmian, przy tematach innowacji, to już tak oczywiście powolutku do końca zmierzając, ale chciałem jeszcze, Karolina, tutaj oczywiście Cię podpytać z racji tego, że no my też jednak gdzieś na co dzień bardzo mocno jesteśmy obecni w świecie, czy to technologii, czy to właśnie innowacji. Jakie jest Twoje osobiste podejście do innowacji, czy to produktowych, czy to procesowych?
Przede wszystkim chyba bym zrobiła definicję innowacji, bo czasami jak obserwuję wszystkie te konkursy związane z innowacjami HR i jak patrzę na projekty, które biorą udział, to dla mnie żaden z tych projektów nie jest innowacyjny. To są kreatywne pomysły, tak, natomiast to nie są innowacje. O innowacje tak naprawdę trudno, bo wiele rzeczy już zostało wymyślonych, więc najpierw wyjdźmy od definicji innowacji. Jeżeli mówimy o faktycznie rzeczach nowych, których jeszcze na rynku nie było, albo o sposobie, którego jeszcze nie testowaliśmy. Ja jestem na tak, to jest w ogóle taka moja zasada w biznesie i w zarządzaniu ludźmi, że mówię, że jeżeli mówię, że czegoś się nie da, to okej, ale dopiero wtedy, jeżeli tego spróbowałeś. Jeżeli nie spróbowałeś, to nie zakładaj. Więc próbujemy nowych rzeczy. Oczywiście wiele razy się wywrócimy, próbując, natomiast zadziałać.
O to chodzi. Tak, ja też myślę, że troszeczkę w odniesieniu do tego też, czym my się tutaj na co dzień zajmujemy, ja też właśnie ostatnio troszkę się na ten temat zastanawiałem, jak to właśnie u nas wygląda i myślę, że doszedłem do takiego wniosku, że przynajmniej mnie osobiście najbardziej w tym wszystkim, w sensie w dochodzeniu do jakiegoś celu fascynuje właśnie ta droga, czyli ta droga, która jest kręta, wyboista, długa, skomplikowana, po prostu obarczona masą niepewności, trudności, błędów, porażek, ale to jest faktycznie coś, co jak się czasem spojrzy za siebie, to generalnie no jest dla mnie przynajmniej naprawdę, naprawdę fascynujące w kontekście innowacji, budowania czy też nawet wdrażania innowacji. Więc myślę, że tutaj mamy na pewno, Karolina, ze sobą bardzo, bardzo dużo wspólnego. No i myślę, że pewnie tą taką puentą moglibyśmy powolutku już tutaj zmierzać do brzegu. Z racji tego też, że myślę, że naprawdę fajnie omówiliśmy sobie kwestie związane przede wszystkim z jednej strony z twoją ścieżką zawodową, z drugiej strony swoją tutaj troszkę z twoimi osobistymi preferencjami, nawet powiedzieliśmy sobie, jakie zwierzątko chciałabyś mieć, jakbyś mogła mieć wszystkie na świecie. Więc będzie jeszcze ostatnie pytanie, ponieważ także zawsze je oczywiście wszystkim naszym gościom tutaj w Mistrzyniach i Mistrzach HR zadajemy. Czy masz jakieś polecajki, albo filmowe, albo książkowe, które naszym słuchaczom, czyli zapewne głównie przedstawicielkom i przedstawicielom branży HR, chciałabyś tutaj polecić ze swojej perspektywy?
Nie byłam przygotowana na to pytanie, ale pierwsze, co mi przyszło do głowy, to powiem. To jest książka w ogóle nie jest związana z HR-em, ale czasem czuły, czasem barbarzyńca. To na pewno ją polecam, taką, no to jest rozmowa terapeuty ze swoim klientem. Nie wiem, czemu mi przyszło do głowy, ale mam taką zasadę, że mówię to, co myślę. I patrzę, że leży przede mną książka, którą już zaczęłam czytać i mnie dosyć mocno wkręciła, to są Startupowcy.
To dobrze.
Więc myślę, że z punktu widzenia biznesowego na pewno zdecydowanie polecam.
Tak, pierwszy tytuł, tego oczywiście nie znałem, one wszystkie znajdą się oczywiście w opisie odcinka. Co do startupowców, tutaj na pewno mogę się zgodzić. Czekałem tylko, aż wyjdzie, aż Krzysiu Domaradzki właśnie z Arturem Kurasińskim ją napiszą, także jeszcze w przedsprzedaży moją kopię z autografem udało mi się dostać i zdecydowanie polecam ją właśnie wszystkim fanom innowacji, ale nie tylko, ponieważ bardzo dużo o dochodzeniu czasem różnymi nieszablonowymi ścieżkami do czegoś naprawdę fajnego i dużego tam jest.
Więc myślę, że na pewno każdemu, kto chciałby się w jakiś sposób zainspirować, też tutaj z ręką na sercu mogę ją polecić. Dobrze, Karolina, wybija nam prawie pół godziny, więc myślę, że mamy naprawdę fajny materiał, więc w tym miejscu chciałbym postawić, nie wiem czy kropkę, ale może przecinek, może ewentualnie średnik do tego, żeby też jeszcze tak, zostawić sobie tutaj kiedyś furtkę do tego, żeby naszą rozmowę przy którejś okazji dokończyć. Więc z tego miejsca oczywiście w imieniu naszych wszystkich słuchaczy i widzów chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować za Twój oczywiście czas, za Twoje przygotowanie, ponieważ myślę, że też naprawdę stało tutaj na wysokim poziomie. No i mam nadzieję, że do niedługiego albo zobaczenia, albo usłyszenia.
Dziękuję ślicznie i do zobaczenia na żywo albo na LinkedInie.